Halo, halo, dzień dobry, dobry wieczór, czy jak tam? <laughs> Ciemno za oknem. Kto się stęsknił? Ręka do góry. Dobra, nie przedłużam, więc szybko mówię, co i jak. Jadę na kopanie. Umówiliśmy się z Jackiem na rycie w końcu. Ja jakoś zarobiony, dużo w pracy, jakieś choróbstwo złapało po drodze. W zeszłym tygodniu pokopałem, ale delikatnie, jakieś tam może dwie godzinki. Tu będziecie mieli na wstępie, co tam wyszło. Jakieś tam dwie klamerki, jakieś monetki, coś, jakieś duperelki. No i wkurzyłem się i pojechałem do domu. Ze względu na to, że nie wiem, chyba wyrosło od tego, żeby paprać się w, w kałużach. No masakra była. Ziemia tak namo-, namoknie, namoknięta, że nie dało się, nie dało się. Gdzie walnąłem szpadlem, wbiłem szpadel, to normalnie źródełko wypływało. O, i przymrozki mieliśmy, no zima dotarła do nas. Eee, co jeszcze, co jeszcze? A, dwa huragany były. No, trzeba plażę zobaczyć co i jak. No i co? Aha, no i co dzisiaj będzie, to będzie. Tego nie wiem. <laughs> Oboje nie wiemy z Jackiem, co dzisiaj nam wyjdzie. No, Jackowi ostatnio się pozłociło. O, dziadyga. <laughs> Nie, nie, chwała mu za to, niech się cieszy. Bo nie zawsze są takie super fanty. Dobra, ja już dojeżdżam na miejsce praktycznie. Zaraz tylko szybko się przybiorę. Kaloszki. A, jeszcze mało tego. Jeszcze będzie okienko pogodowe. O dwudziestej drugiej ma padać. Więc może jeszcze zdążymy pokopać dobre jakieś cztery pięć godzin przed zmoknięciem. O, dobra, nie zatrzymuję, miłego oglądania. No i pamiętajcie, co macie zrobić, nie? O, bo ja widzę, że prawie miesiąc mnie nie było na antenie i troszkę osób ubyło, ubyło, to widać. <laughs> Nie, nie, żartuję. Nie ma do czego, nie ma, nie, nie ma co zmuszać do subskrypcji, komentowania. Każdy robi to, co lubi, prawda? O, myślę, że jeszcze dwa wypady w tym roku. Jakieś świąteczne coś będzie. I wolne. Dobra, nie przynudzam, nie zanudzam. Miłego oglądania. Trzymajcie się. Hej.
I jest dołeczka. Pierwsza lepsza znajdka. Ale spójrzcie na to, co to jest. To ma jakąś dziureczkę. Ktoś sobie zrobił jakiś kaplerzyk z moneteczki.
O, mam sygnał na sześćdziesiąt coś, może będzie moniak.
No ja też mam pierwszą krągłość, ale takie jakieś coś dziwne. Coś tu będzie. Da się wyczyścić. No, nie najgorzej to wygląda. Może jakiś tokenik albo coś. <laughs>
Gratulacje pierwszej krągłości, a ja mam kurwa kawał ołowiu.
Gratuluję ołowiu. <laughs> Już ci wysyłam zdjęcie. Dobra, pierwsza znajdka. Lepsza, bo już mam ołów i blaszkę. Kolejny dołek. <laughs> I spójrzcie na to. Kolejna krągłość z dziurką. <laughs> Co to może być? Nie mam pojęcia. Jakaś monetka. Kiedyś była. No ale nic. Druga monetka z dziurką. Jeszcze jedna i hatryk. <laughs> Dosłownie dwa kroki od tamtej niby monetki, czy to guzik, hamerek? Nie wiem. Mamy plombę. I tu jest tysiąc osiemset? Chyba tak, tysiąc osiemset coś. Coś w tym stylu. I to będzie raczej plomba. Nie będzie to tokenik. No ale pięknie. Znaczy już coś wychodzi. <laughs> Jesteśmy na dobrym tropie. Spójrzcie, jakie ptaszysko. <laughs> Szkoda, że nie srebro. A może i srebro. Albo i nie. Zobaczymy w dół. Nie, jakaś miedziuszka. Coś było chyba pozłacane. Jakiś struś, kuropatwa, łabędź. <laughs> Kaczka, która znosi złote jaja. Kaczka dziwaczka. No. All artefakcik. Idziemy dalej. Teraz dołeczka. Kto widzi, kto widzi? Du, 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 du. Jacku, mam odznaczenie.
Richie, spierdalaj. <laughs> Nie no, gratki kurczę. Co tam trafiłeś, kurwa, znowu?
To będzie chyba na czapkę. Tu jest na zawiązanie, tu jest zawiązanie. A jak to się nazywa? Tom. Kanonierów? Nie kanonierów tej. Hmm. Spójrz.
Gorejący granat, gratki panie.
No.
Granadierzy kurczy byli.
Grenadierzy, no.
Pięknie.
I tu coś jest na tym, tym tu.
Może pułk jakiś.
Możliwe.
Jakieś cyfry może albo coś. Gratki.
No. Idziemy dalej, panie, idziemy. <laughs> Teraz kolejny sztosik na wierzchu. <laughs> Spójrzcie na to. Jaka ładna broszka. Uh-huh. Jeden kamyczek się zachował, biedny. Ale la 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 la. No nic, tak bywa. Tyle lat przeleżało. Ha. <laughs> Pięknie, pięknie. Idziemy dalej. Nie marnujemy czasu. Dobra, i z dołeczka, tutaj z leśnej dróżki, z leśnej, <laughs> jakiś mini zagajnik. Wychodzi szkaplerzyk. Mamy już trzy P R L-ki i szkaplerzyk, a jeszcze kulka z nosa. No takie cztery ciekawsze fanty. To raczej chyba nic nie będzie widać. Może coś tu po przemyciu. Ale jest. Idziemy dalej. Ale mi medal teraz wy-, wyszedł. Ja pierdzielę. Powiem wam, że mega. Już wam pokazuję. Spójrzcie na to. Tada! Jakieś bractwo zielonego węża. <laughs> Nie mam pojęcia. Troszkę ciężkie jest. Wygląda na sreberko. Ale chyba nie. Coś tu jest. dwa tysiące trzeci rok. Nie, może to jest jakiś karate albo coś. Nie mam pojęcia. Ale <laughs> zawyło ładnie. Przepatrzymy sobie te chińskie znaczki.
A już trzy euro ma.
Jacek mówi, znalazłem koło od ciuchci, a ja mówię, znalazłem koło też. Ale to raczej nie od ciuchci. Nie wiem co to. Jakaś może broszka była? Tak. W domu się przeczyści na spokojnie i będzie widoczne. Ja może jakieś nabijka od jakiegoś mebla albo coś.
Pierwsza krągłość.
O, słyszycie? Jesteśmy tu już od dobrych pół godziny. Dopiero pierwsza krągłość. No to gratki, ale coś współczesnego czy starszego?
Nie ma dziury. Zasypana. <laughs> Idziemy dalej. Ja też mam starszową monetkę. <laughs> Nie tak bardzo starą jak Jacka, ale mam. P R L-ka mam. Irlandzkiego. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć. Dwa pi. No. Pierwszy P R L-ek. To da dom. Ja tu nagrywam, że znalazłem pierwsze pi, a tu Jacek do mnie wędruje z, z połowy pola.
Nie wiem co to, ale coś ciekawego. Jakby zaczepka, coś było do czegoś, kurczę.
Eee, e, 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 e.
Trochę jak koło zębate, ale
Jak koło zębate? Jakiś mechanizm. A, a to nie będzie od tych, od przerzutek? Od koł?
nie, nie sądzę. Nie byłoby tego. Chyba. Widzisz? To jest stare, patynę ma. Patrz.
No, no, no.
Oczyścimy w domu, zobaczymy.
Jest jakiś mechanizm, coś.
Jakiś mechanizm. Ale wychodzą jakieś fanty.
No. Może to jakaś oznaka rowerzysty. <laughs> Dobra, nie chciałem was męczyć wycieruszkiem jakimś. <laughs> Ale coś tu jest. Coś tu będzie na tym. Jakaś krągłość jest starszawa. Coś tu prześwituje. Hmm. Dobra. W domku przeczyścimy na spokojnie. Przy herbatce. <laughs> Jupi! Dawno nie było. Hihihi. Pierwsza z dziś. W sumie pierwsza z ostatniej. Nie, w zeszłym tygodniu były dwie. Klamerka. Nie za duża, nie za mała, lecz sam raz. Aby ucieszyć, nacieszyć oczko. <laughs> To był pin przez środek. Jeszcze pozostałości zostały. No i elegancko. Klamerka na dziś. Zasypujemy dołek i idziemy dalej. A teraz coś z ciekawszych artefaktów. <laughs> Jakieś kółeczko. Tu dziobnięte. Co to mogło być? Celownik. <laughs> No nie mam pojęcia. Gdzieś kiedyś coś takiego miałem. Albo i nie. No dobra. Idziemy dalej. Jacek znowu do mnie idzie. I... Kurwa, przesadziłeś. Ja pierdolę.
Ładna, nie? Jak się oczyści, będzie piękna.
Ale klam. Hmm, hmm, hmm. No to żeś kurwa zrobił sobie nockę. Piękne. A to chyba będzie z butów, co?
Możliwe, no.
Czekam na zdjęcie. Ale śliczno będzie.
No.
Będą tu ładne zdobienia. Piękne. Gratki, panie.
<laughs>
Ja pierdykam. Tego się nie spodziewałem. <laughs> Ale jestem zadowolony. Idę do Jacka. Zaraz wam pokażę, co to. Spójrzcie. Odznaka. Jacku, idę, zbliżam się do ciebie. Muszę się czymś pochwalić. Ole. <laughs> Zobaczymy, co Jacek wyciągnie. Co tam masz, Jacku?
Nic, zawleczka.
A, zawleczka. Bez granata.
Bez.
Kurde.
<laughs> Kurwa. Co masz? Odznaka, panie, gratki, ładna. Ty, ja mam coś chyba podobnego, nie?
No.
Chyba trafiłem.
No, no. Też mi się tak kojarzy.
Coś mam takiego. Poszukam w domu, to ten. Może to takie same? Zajebiście.
No.
Gratki, panie.
<laughs> Nockę mamy zrobioną.
Hehehe.
<laughs>
No. Ja tak w ogóle sobie teraz zobaczyłem, że ja mam łopatę Gosi, nie moją. <laughs>
To wszystkie fanty do gości będą teraz.
Tak.
<laughs> Dobra, idziemy szukać dalej. Jest! <laughs> Ale jest, jest, jest.
Jacek znów woła. Nawet tego nie czyściłem. Nawet tego nie podświetlałem, ale wiem, co to jest.
Nie wiem, co to będzie. Najwyżej to wytniesz. Druga część klamry, albo coś.
Druga część klamry, tak. Ten zaczep. I to będzie od tamtej, co masz.
Od tej mniejszej, tej zdobionej?
Tej mniejsze, no. No.
Chyba tak. <laughs>
No, tu szedł pasek, tu jest zaczep na ten. Tu jest uszko. Nie, ja dzisiaj z tobą nie rozmawiam.
No nie bądź taki skromny, ty też poznajdowałeś.
<laughs> Gratki, panie, zajebiście.
No konia, kurwa.
<laughs> Juhu, moja pierwsza taka. Jeszcze nie mam takiego P R L-ka. <laughs> Który to będzie rok? tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. No nie jest taka stara ta monetka, ale jest. Z jeleniem. Da-da-da-dum. Dobra, przeczyszczę w domku. <laughs> Ale jest jelonek, pierwsza moja. Brawo, brawo. Jacek mówi podejdź na do płota. No to idę, idę. A w międzyczasie wam pokażę, co teraz wykopałem. Guziczka. Zobaczymy, co Jacek tu ma. Ale piękny guziczek. Jeden, czy oni muszą nadawać na tej samej fali?
Yeah, all good up here.
Patrz.
Any number, how many people are in at the moment?
Jaką dziurę wywaliłem.
Nothing.
Patrz, jaki ładny guziczek.
No.
Counted around number forty on the list, um, and then I included the
Ładny jakiś herb, zdobienie.
Korona i jakieś te inicjały.
people inside, so uh,
No pokaż tą klamrę, bo na pewno masz klamrę.
More than me, but anyway, <laughs> good man, thank you.
Pierdole. Czy cię kur... do końca już pogięło?
Nie wiem co to, wygląda jak klamra jakaś. Może. Nie wiem. Ale kurwa, patrz jaką dziurę wywaliłem.
Ale to jakby miało te wejście na te, na kółko. Może to będzie jakaś koninka, co?
Nie wiem, może.
Ja.
Ale z tej strony to samo jest, tak samo wygląda.
No właśnie, dziwne, nie?
Jakaś ozdóbka może.
Może.
Idę.
Hehehe.
Idę. Ja tam mam jednego swojego guziczka, mi starczy.
Patrz, o ile się okopałem, kurwa. Za tym.
Halo Gosia, wszystkie fanty dzisiaj twoje. <laughs> No, dzisiaj Jacek szaleje. <laughs> No, długo żeśmy nie kopali. Ale co ma być, to będzie. Co komu przeznaczone, to znajdzie, tak? No i nie wolno być pazerny. Nie wolno zazdrościć. No chyba, że pozytywnie. No. Dobra, ja zasypuję dołek i idę dalej. No i witam Was na podsumowaniu po nocnym kopaniu. <laughs> Jak się pięknie zrymowało. Dobra. Nie przeciągajmy. Ołów. Tu mamy ołów, tu jakieś śmieci. Trzy klamerki. Tak, jakieś duperelki. Trzy klamerki, duperelki. Co dzisiaj na ryby mi bierze? Nie mam pojęcia. <laughs> Tu mamy trochę współczesnych monetek. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, o, dwadzieścia, dwadzieścia, nieźle, nieźle. Tu jakieś kółeczko. Myślałem, że to będzie jakiś Celtic Ring Money. O, takie wielkie. Nie, to pewnie od karnisza. Nic nadzwyczajnego. Tu coś pęknięte, jakieś kółeczko też. Coś było kiedyś. E, z czego jestem zadowolony? O, zielonka. Pierwsza taka moja monetka. Cieszę bardzo. Aha, kawałek lampy, <laughs> podstawka. Nie będę tego ruszał, bo się już rozsypuje. E, dwie starsze monety to macie tutaj. Plus jeszcze mam tutaj je. Tu mamy Hibernię. Tu mamy Gunmany. Jak, nie, jak ktoś nie wie, co to jest Gunmany, to tutaj macie opis. O, tu wam wstawię. Spójrzcie na to. Odznaka z czapki lokalnej milicji. <laughs> Ale pięknie. Też wam tu wstawię opis. Poczytajcie sobie. Taki delikatny. A, guziczek. Tylko jeden, jedyny wypad. Wyszedł. Może mi też się uda zidentyfikować. To też dam wam opis. Taka klamereczka. I to ja coś, ja to gdzieś kiedyś coś takiego podobnego widziałem. Ale No, nie zapraszajmy. Będę wiedział, to wam dam znać. Tu też. No i to, co Jacek zrobił wczoraj, to jest mało bania. O jeden. Aha, czekam na zdjęcie Jacka tej, tej klamry. Dobra, dobra, dobra. Jeżeli już mam to zdjęcie, to je widzicie tu. No, tu już je widzicie, ale mniejsza o to, co on zrobił wczoraj. No i tu jeszcze raz bardzo dziękuję Ci, Jacku. Bardzo Ci dziękuję, Jacku. To, co zrobiłeś wczoraj, to jest... To normalnie, no. <laughs> Się tak dawno nie cieszyłem normalnie. Jak dziecko z lizaka. Już wam pokazuję, co, co Jacek zrobił wczoraj. Na samym wstępie, kiedy się spotkaliśmy wczoraj, na dzień dobry, wręczył mi te trzy klamerki. Ale mi zrobił normalnie. Tak, tak się ucieszyłem. Do tej pory się cieszę. No nie wierzyłem. <laughs> Myślałem, że sobie jaja robi. <laughs> Ale piękne. Naprawdę. Jeszcze raz Ci, Jacku, bardzo dziękuję za taki prezent. Wspaniały.